Tankuj trochę, tankuj trochę. Dobra, idą równo. Przy, przy, przyspiesz coś, przyspiesz Stifler, jak chcesz. Dawaj, dawaj, końcówka, końcówka. Wygrywa Popek. pięćdziesiąt osiem.
Słońca ciągnij! No potrafisz. Goń Sakera, dobrze, dobrze. Saker ma ciągle pięć punktów przewagi. Koniec, Saker wygrał! Tak samo. Ale zobaczymy. To co? trzy, dwa, jeden, ogień. Jest równo póki co. Kasjo, świecące tylko. Dwa. Tylko ten, co się zapala. Kaniowski wysunął się na prowadzenie. Co tu się stało? Dobra, stop. pięćdziesiąt pierwszy wbił Mateusz. Kasjo, ale ty miałeś tych uderzeń dwa razy więcej od niego.
Czyli kara ta maszyna, nie?